Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania modlitwy na Wielki Czwartek. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Mój Boże, jakże wielka jest miłość Twoja dla ludzi, jaką nas ukochałeś do śmierci. Tak wiele wycierpiałeś przez nas i dla nas na ziemi. A jednak kiedy nadeszła godzina odejścia do chwały Ojca Twojego, chciałeś, o Panie, między nami pozostać i pod tajemniczą chleba postacią dałeś nam ciało i krew swą przenajświętszą, aby nam była na ukojenie tęsknoty i ugaszenie pragnienia. O Jezu mój najdroższy, upadam z wdzięcznością na kolana przed Tobą i dobroć Twą uwielbiając, błagam Cię, racz sprawić, aby serce moje godne się stało przyjęcia tego anielskiego chleba. Bądź mi pomocą w zasłużeniu na szczęście uczestniczenia w tej świętej wieczerzy, do jakiej zawezwałeś Twych uczniów, i naucz mnie naśladować tę miłość i osobliwszą pokorę, jakiej tak wielki przykład nam dałeś. O Jezu pochylony u stóp apostołów, strzeż duszę moją od wszelkiej wyniosłości, pychy. Stłum we mnie chęć każdą do szukania dla siebie pomiędzy ludźmi pierwszeństwa. Niechaj pamięć upokorzenia Twojego zatrze w mym sercu fałszywe pojęcie o mojej nad innymi wyższości i niech mnie zachęci zawsze do niesienia posług nie tylko rodzicom, którym miłość i uszanowanie należy się ode mnie, ale każdemu, kto zażąda mojej usługi. Nie dopuść tego, mój Jezu, żebym się kiedy miał od biednych usuwać i lekceważyć tych, którym Ty w osobach swych uczniów nogi dziś umywałeś. Ale owszem, niech staję przed ludźmi z tak cichym i pokornym sercem, aby się nikt do niego nie wahał zapukać i każdy biegł do mnie z ufnością, a ja sam, abym się żadnego uniżenia nie lękał, gdy w imię Twoje zażąda go kto ode mnie.
O Panie, Panie, pamiętaj o mnie, jak o swych uczniach myślałeś, gdyś im przy tej wieczerzy dawał nauki, jak żyć mają pomiędzy ludźmi na świecie po Twoim od nich odejściu. Wlej także i w moje serce odwagę w trudnych okolicznościach życia i w zwyciężaniu wszystkich złych popędów i wad, jakie odzywają się we mnie. Daj mi cierpliwość do zniesienia z pogodą i pokojem wszystkiego, co na mnie lub na ukochanych moich dopuścisz. Wzmacniaj we mnie ufność bez granic w Twoją ojcowską opiekę. Daj mi pożądać i pragnąć w całym życiu ciała i krwi Twojej przenajświętszej i nie odmawiaj mi tego chleba żywota w ostatniej mojej godzinie, ażebym nim posilony cieszył się spełnieniem obietnic Twoich, mój Jezu. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Z Panem Bogiem.